Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym module warsztatów PAFSE dla nauczycieli. Ten moduł poświęcony jest tematowi repozytorium cyfrowego Photodentro. Najpierw wprowadzę Państwa w ten temat teoretycznie, następnie przejdziemy już do strony internetowej, pokażę, w jaki sposób poruszać się i wyszukiwać zasoby edukacyjne, a następnie zaproszę Państwa do tego, abyście Państwo również poćwiczyli i sprawdzili, jakie zasoby są faktycznie tam zgromadzone. Więc rozpoczynając, Photodentro PAFSE to europejskie repozytorium do przechowywania, gromadzenia, klasyfikowania, dokumentowania, ale przede wszystkim rozpowszechniania cyfrowych zasobów edukacyjnych. Mając na myśli zasoby edukacyjne, odnoszę się do obiektów edukacyjnych i scenariuszy edukacyjnych. Scenariusze oczywiście opisują pewne ramy nauczania z określonymi celami, metodami, aktywnościami i oczekiwanymi rezultatami. Do każdego scenariusza są też zaproponowane różne obiekty edukacyjne. One mogą być również wykorzystywane niezależnie i tak też są zgromadzone, możecie Państwo je przeszukiwać i wykorzystywać na dowolnych lekcjach. Co ważne, i obiekty, i scenariusze są w domenie publicznej i wprowadzone są na otwartej licencji, więc wykorzystywanie ich jest darmowe i zupełnie otwarte. Zachęcamy tym bardziej do tego, żeby z nich korzystać. Jeśli chodzi o scenariusze edukacyjne, każdy z partnerów zobligowany był do tego, żeby przygotować co najmniej 3 takie scenariusze w swoim języku ojczystym, ale też zobowiązał się każdy do tego, aby przetłumaczyć je na język angielski, więc możecie Państwo wykorzystywać te właśnie w języku angielskim. Jeśli chodzi o język polski, są udostępnione 3 scenariusze, te, które dotyczą bakterii, wirusów i szczepień. Pokażę Państwu też, w którym miejscu one się znajdują, gdybyście zechcieli Państwo je pobrać na swój komputer. I tak rozpoczynając, pokazuję najpierw, jak wygląda taka strona główna Photodentro PAFSE. Jak Państwo zobaczycie, został tutaj zaimplementowany mechanizm wyszukiwania poprzez słowa kluczowe i tutaj możemy wpisać te słowa kluczowe i zostaniemy przeniesieni do rezultatów wyszukiwania, ale możemy też przeglądać zasoby poprzez wykorzystanie jednego z sposobów, poprzez przeglądanie kolekcji, obszarów tematycznych, zasobów edukacyjnych i filtrów. Ja wszystkie te sposoby Państwu w kilku słowach omówię. I tak po tym, kiedy wykorzystamy jakieś słowo kluczowe, w tym przypadku było to słowo bakterie, otrzymujemy rezultaty wyszukiwania, które możecie Państwo przeglądać, sortować i dalej i dalej też selekcjonować, chociażby poprzez wybór kolejnych filtrów, na przykład typ zasobów edukacyjnych, temat, poziom edukacyjny i wspomniany wcześniej też język, więc możecie Państwo wybrać język polski i od razu zobaczycie tylko wyłącznie te rezultaty, które są w języku polskim. I dalej, jeśli zdecydujecie się Państwo, żeby przejrzeć jakiś obiekt edukacyjny, to pojawi się tutaj taka strona, która zbudowana jest właśnie z miniatury, tytułu obiektu edukacyjnego i jedna część jedna część dotyczy metadanych obiektu edukacyjnego. W tej części najczęściej znajdziecie Państwo dodatkowe informacje, które dotyczą obiektu edukacyjnego. Jest też tam informacja, na jakiej licencji został dany obiekt edukacyjny udostępniony. I tak, w jaki sposób zobaczyć, w jaki sposób przejść do strony obiektu edukacyjnego. Możecie Państwo albo kliknąć miniaturkę, albo w ten pomarańczowy przycisk z okiem, to jest przycisk Zobacz, albo pobierz na swój komputer, to ten kolejny przycisk ze strzałką. Z kolei te niebieskie dotyczą udostępniania na przykład na Facebooku, Twitterze albo pobrania QR kodu. Więc przejdźmy teraz do pełnego obrazu. W tym wypadku jest to infografika. Możemy ją tutaj zobaczyć. Możemy ją pobrać na swój komputer ponownie, jest tutaj ta ikona do pobrania, albo cofnąć się do opisu obiektu. Możemy manipulować wielkością tej infografiki poprzez suwak, który znajduje się w prawym dolnym rogu. I teraz, <clears throat> przepraszam, rozpoczynamy przeglądanie kolekcji według tych czterech sposobów. Pierwszy dotyczy kolekcji. Kiedy klikniemy sobie właśnie w tę ikonę, otrzymujecie Państwo rezultaty wyszukiwania, które dalej możemy selekcjonować ze względu na obiekty edukacyjne albo scenariusze edukacyjne. I właśnie wybierając <clears throat> tę drugą ikonkę, scenariusze edukacyjne, przejdziecie Państwo do rezultatów wyszukiwania i pojawią się tutaj wyłącznie scenariusze edukacyjne, w tym te, które my również przygotowaliśmy. Drugi sposób to przeglądanie zasobów według tematu. Repozytorium wykorzystuje tematyczną klasyfikację zasobów edukacyjnych zorganizowaną na trzech poziomach. Pierwszy to obszar tematyczny, najbardziej ogólny, następnie temat, najbardziej podrzędny poziom to ten, który dotyczy koncepcji i pojęcia, więc możecie Państwo dany temat tutaj rozłożyć na mniejsze pojęcia i według tego, klikając tutaj na przykład na dane hasło, przeglądać rezultaty wyszukiwania.
Trzecim pomysłem, w jaki sposób przeszukiwać zasoby edukacyjne, jest typ zasobów edukacyjnych. Typem zasobów może być na przykład symulacja, szacowanie, badanie, podręcznik, infografika, muzyka, eksperyment. To są różne typy zasobów edukacyjnych i klikając w pojedynczą ikonkę możecie Państwo przejść do danego typu, ale też klikając na dany podzespół również uzyskacie Państwo wgląd do różnych zasobów edukacyjnych. I tutaj właśnie po wybraniu typu zasobu edukacyjnego wyświetla się lista obiektów edukacyjnych należących do wybranego typu. Ostatni pomysł, w jaki sposób można przeglądać zasoby edukacyjne, to wykorzystanie filtrów. Jak Państwo spojrzą, tych filtrów jest całkiem sporo, więc możemy wybrać kolekcję, typ zasobu. Właśnie tutaj ten sposób też na przeglądanie według tematu. Możemy wybrać poziom edukacyjny, typowy zakres wiekowy, czas nauki, język. Możemy określić, czy potrzebne są jakieś dodatkowe informacje, potrzeby należy uwzględnić przy wyborze infografiki, w sensie, że jest ona dostosowana do specjalnych potrzeb i tak dalej. Ok, myślę, że na ten moment, jeśli chodzi o teoretyczne wprowadzenie, wystarczy. Zapraszam teraz do praktycznego wykorzystania Photodentro.